Kolejny film z relacji e, produkcji fotowoltaiki. Dzisiaj mamy niedzielę, szesnastego listopada, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt trzy. Także nagrywam filmik troszeczkę szybciej. Trzeba będzie też się zrelaksować, coś pooglądać w telewizji. Aktualnie jakiś James Bond leci. No i szuka czegoś w szufladzie. No ale nie o tym filmik, co on tam robi. W każdym razie filmik o produkcji z fotowoltaiki. I jak widzicie, na moim wyświetlaczu pokazuje nam, że bateria jest naładowana w siedemdziesięciu sześciu procentach, pięćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści wolta, aktualne zużycie czterdzieści trzy waty, więc całkowite zużycie to będzie jakieś, liczywszy, że, licząc, że sam inwerter pobiera sześćdziesiąt sześć watów, no to będzie sto dziewięć watów. sto dziewięć watów pobiera wszystko energii z baterii. Także tak to wygląda. <clears throat> Nic tutaj nie da rady kliknąć. Przechodzimy na następny wykres. I tutaj już jest ciekawie. Ciekawie, ponieważ dzisiaj była bardzo ładna pogoda. Także przeskanujmy sobie to od samego rana, jak to wyglądało, a w zasadzie od godziny dwunastej. Tutaj mamy zużycie czterdzieści cztery waty, czyli można powiedzieć, że te sto dziewięć watów pobiera inwerter razem obcią- z obciążeniem, jakie tam mam. Tutaj troszeczkę więcej. Odpaliła się lodówka, czyli tu było na poziomie stu osiemdziesięciu. Przekłamuję trochę ten wykres, ponieważ nie pokazuję tutaj tego zużycia inwertera swojego. Pokazuję, że inwer-, inwerter zużywa niby trzydzieści coś tam watów, co jest raczej nieprawdą. Nie wiem, nie testowałem tego, ale oglądając jakieś tam inne filmiki na YouTubie widziałem, że, e, tyle pobiera ten inwerter, więc może warto było to przetestować. Nie wiem, zobaczymy, jak się wyposażę w jakieś takie testery, czy tam tester, to może będzie to możliwe. No i co? Tutaj mamy od godziny dwunastej do pierwszej. O pierwszej dopiero tam przed pierwszą zaczęło coś pobierać. Później mamy spokój od godziny pierwszej, czyli to było od dwunastej prawdopodobnie. Od dwunastej pięćdziesiąt do, do trzeciej godziny aż. Nic nie pobierała, lodówka sobie cicho chodziła, schłodzi-, schłodzona. Dobra, jedziemy dalej. I to, co jest najciekawsze, o której się dzisiaj zaczęła robić, zaczęła się produkcja. Już tutaj widać, słońce dzisiaj wstało o godzinie ósmej czterdzieści cztery. Kurde, powiem wam szczerze, że to tak by się zgadzało, bo dzisiaj gdzieś tak właśnie od tej godziny właśnie była ta produkcja, czyli chyba jednak ten czas pokazuje dobrze. ósma czterdzieści cztery, szesnaście, e, szesnaście watów, później już tylko było coraz lepiej, siedemdziesiąt cztery waty o dziewiątej i później ciach, dziewiąta trzydzieści mamy dwieście watów, dwieście dwadzieścia dokładnie. Tutaj później czterysta. Tutaj uruchomiłem, a tutaj robiliśmy tosty. Także toster, obciążenie tam, e, siedem, osiemset chyba watów. Także widać od razu, że, e, i też zaszło troszeczkę słońce. Nie było takiej produkcji. Widać, że, e, potrzebował inwerter pro-, e, tej energii z baterii przez jakiś tam czas, no ale później i tak już słońce znowu wyszło, więc, e, wszystko szło z paneli foto-, fotowoltaicznych. Bardzo ładny dzień, słoneczny, tutaj to już w ogóle o dwunastej trzydzieści, czyli samo południe, e, trzy tysiące dziewięćset watów, coś tam dawało, trzy tysiące osiemset. Później już spadło, ponieważ, e, bateria też już była dosyć mocno naładowana i niepotrzebna była taka produkcja. Tutaj żona coś odkurzała, ja do tego do-, włączyłem wodę, boiler, nagrzewaliśmy, nagrzewałem tą wodę w boilerze, także ładnie to wygląda. No i godzina szesnasta trzydzieści, nie, szesnasta trzydzieści to już nie było produkcji. Godzina piętnasta jakoś. Tutaj jeszcze sto pięć kilowatów nie pokazuje, że była produkcja o godzinie szesnastej. Mogło tak być. Faktycznie w każdym razie, e, ostatnie co widziałem to było właśnie czterysta coś, to było, e, przed o godzinie piętnastej gdzieś trzydzieści, czy tam o piętnastej. O, tutaj jeszcze ładna bardzo produkcja.
Ładna produkcja, o szesnastej już się skończyła produkcja. Dobra, więc wejdźmy tutaj na baterię. Bateria też w pełni naładowana. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale wejdźmy, zobaczmy, ile tutaj wyprodukowało tej energii dzisiaj. No i porównywalnie do dwunastego. dwunastego była produkcja dziesięć przecinek sześćset dziewięćdziesiąt siedem kilowatogodzin, yy, czyli dziesięć tysięcy kilowatogodzin. Nie, dziesięć kilowatogodzin. dziesięć kilowatogodzin. No i wczoraj była kiszka totalna. jedną kilowatogodzinę tylko wyprodukowało, ale to nic, jakoś daliśmy radę. Bateria wytrzymała do rana. Spokojnie, w końcu jest to magazyn szesnaście kilowatogodzin. No i dzisiaj co? dziesięć przecinek cztery kilowatogodziny. Także bardzo ładna produkcja. Byłem pod wrażeniem tego ładnego dnia. Także można było sobie coś tam podziałać. No i tak to wyglądało. Tu teraz co mamy tam? dwadzieścia pięć stopni. Takie coś. No i tak to wygląda. Alarmów brak. Ostatni alarm to było jeszcze na, na bateriach żelowych, także ostatni alarm pierwszego listopada o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt dwa. No nic. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Hej, cześć.